No witam, z tej strony Tiger 2016. Mamy informację dla wszystkich ogólnie. Ci, co byli w Ozorkowie w sobotę, robili z nami zdjęcia. Możecie do nas pisać na stronie, czyli Tiger Bonzo Cobra, żebyście wysłali zdjęcia, które robiliście z nami na imprezie. Powtarzam, nasza strona to jest Tiger Bonzo i Cobra. Na pri możecie wysyłać na te zdjęcia, które porobiliście. Ja wystawię ogólnie na fejsie, na naszej stronie, żeby było ciekawe, że faktycznie byliśmy, że nie robiliśmy z nikogo w chuja. Możecie do nas wysyłać zdjęcia, ja udostępnię, wstawię ogólnie te zdjęcia na naszej stronie. Ci, co byli w Ozorkowie z nami, ogólnie możecie do nas wysłać zdjęcie, ja będę wystawiał. I ci, co nie byli, niech zazdroszczą, że ich nie było tam na zabawie, na imprezie, na bitwę freestyle'ową. Byliśmy, mówiliśmy już wcześniej, że będziemy, a ci, co nie przyjechali, niech żałują. Ogólnie, tak mówię. Możecie wysyłać na naszą stronę, na pri, czyli tak jeszcze raz powtarzam, Tiger, Bonzo i Cobra. To jest nasza strona. Ogólnie możecie sobie zalajkować nasz profil i pod filmikiem będę wpuszczał link do naszej strony, żebyście wysłali te zdjęcia, które zrobiliście z nami w środku, na zewnątrz. Ja będę to wystawiał. I chyba wszystko. Pozdrawiam w ogóle. Elo.